Hello. Rozmówki fonetyczne. No, trochę pewnie zaskoczyłem cię takim tytułem, który <laughs> wymyśliłem. Mam, jak mi się wydaje, dość oryginalny pomysł, a mianowicie wybrałem, wybrałem jak, jak, nie wiem, kilkanaście takich różnych e, rytmów zdania, ale typowych rytmów zdania dla języka angielskiego. Język angielski to jest taki język, który nazywa się e, taki język toniczny, to znaczy, że e, w danym zdaniu niektóre sylaby są mocniejsze, po prostu są bardziej akcentowane w słowach, czyli bierzemy pod uwagę całe zdanie. Bo oczywiście słowa mają swój akcent, prawda? I całe zdanie też ma swoje akcenty zwykle. Nie jeden, ale więcej akcentów. I teraz tak, po co to wszystko? Po co ta cała zabawa i zawracanie głowy? Otóż e, chciałbym, żebyś w ogóle wracała, wracał do takiego, do tych moich rozmówek fonetycznych, dlatego że e, jeśli przywykniesz do tej melodii zdania, to potem jakby w naturalny sposób wyczujesz, gdzie taką melodię trzeba dołożyć. Prawda? Jak to zdanie działa angielskie, żeby ono było czytelne. Po prostu niektóre wyrazy są bardziej akcentowane, zwykle te, które mają w sobie, niosą w sobie więcej, więcej znaczenia. Może wystarczy tego wstępu. Posłuchaj, jak to wygląda. E, no, to wszystko pojawi się na ekranie. Chciałbym, żebyś na początku tak, kropami takimi zaznaczyłem, jeśli jest nieakcentowana sylaba, to jest mała kropa, takie kółeczka w zasadzie, a jak jest duże kółko, tak jakby duże O, to wtedy jest akcentowana sylaba. No i zaczniemy. Najpierw przedstawię Ci te wzorce. Zwyczajnie to przeczytam. Także to jest coś takiego, z czym trzeba dłużej pracować. Nie żeby zamęczyć się jednorazowo, ale wrócić kilka razy. Zachęcam Cię do tego serdecznie i obiecuję, obiecuję, solennie obiecuję, że to B, że to ma sens. Ma sens takie naśladowanie rytmu, naśladowanie rytmu. Po prostu je, jeżeli wchodzimy w ten naturalny rytm zdań angielskojęzycznych, to się od razu nie wydarzy, ale po jakimś czasie to się uda. Na pewno się uda. Wtedy będziemy lepiej zrozumiani, będziemy też ich lepiej rozumieć na dłuższą metę, czyli angielskojęzycznych. Dobrze, zacznijmy. Pierwsza grupa, czyli nieakcentowana, akcentowana, akcentowana. I love it. Forget it. Good morning. You're welcome. I'd love to. Coś takiego. Kolejna grupa, akcentowana, nieakcentowana, akcentowana. What's your name? What's the time? Open the window. Of, yes, of course. Come and see. Don't forget. Kolejne. Nieakcentowana, akcentowana, nieakcentowana, akcentowana. Nie trzeba tego zapamiętywać, tych wszystkich wzorców. Tylko po prostu podzieliłem tak, żeby, żeby to miało sens praktyczny. A lot of noise. A piece of cake. I spoke to Jason. A cup of tea.
Prawda? Mamy nieakcentowana jest e, potem lot jest akcentowana, znowu of nieakcentowana, skrócone i noise akcentowana. A lot of noise. Wyraźnie słyszysz, prawda, że lot jest głośniejsza i noise jest głośniejsza, a te nieakcentowane sylaby się doklejają dosłownie, doklejają. A lot of noise, yeah? A lot of noise. Kolejny wzór to jest akcentowana, nieakcentowana, akcentowana, nieakcentowana. See you upstairs. Move your suitcase. Where's the bus stop? Where's the bus stop? Yeah? W ten sposób. Kolejny wzorzec, taki wzór. Akcentowana, akcentowana, nieakcentowana. W tych krótszych tak bywa, że dwie sylaby są koło siebie akcentowane. No worries. No problem. Be happy. Please help us. What happened? Who told you? Trochę przesadzam oczywiście, w normalnym języku tak nie jest, ale chodzi o to, by ćwiczyć. Akcentowana, akcentowana, nieakcentowana, nieakcentowana. How long is it? How much is it? What film is it? How tall is he? Zwróćcie uwagę, akurat w takich pytankach to działa. Czyli pierwsze dwa człony akcentowane, how long i potem w dół lecimy, is it i ciszej. How long is it? W ten sposób. Kolejny wzorzec, jeszcze ciekawszy. Akcentowana, nieakcentowana, nieakcentowana, akcentowana. Where do you live? Pierwsza i ostatnia. Where do you live? What do you do? What do you want? Why are you here? How did you survive? Taka tu kombinacja. To czasami widzę, e, że jedną dodatkową daję, ale to nie szkodzi. To nic nie szkodzi, jak coś mi tutaj wypadło. Chodzi głównie o taką melodię, żebyś powtarzała, powtarzał melodię. Dalej, nieakcentowana, nieakcentowana, akcentowana, nieakcentowana. Can you call her? Do you enjoy it? Are you staying? Was it scary? Can you move it? Ot, takie właśnie wzorce. Jeszcze jedno, troszeczkę dłuższe, znaczy więcej sylab, nie dłuższe. Nieakcentowana, nieakcentowana, akcentowana, nieakcentowana, akcentowana. Popatrzcie w jakich kombinacjach. Would you like a shot? Czy chcesz kieliszek, nie? Would you like a shot? Do you want to come? It's time to start. Takie to właśnie sobie wymyśliłem.
A jeżeli chcesz otrzymać specjalne materiały dodatkowe do tej lekcji, wejdź na link, który widzisz teraz na ekranie. Link jest również w opisie tego filmu. Naprawdę warto z tego skorzystać.
I teraz jeszcze mam dwa ćwiczonka. Ćwiczenie pierwsze, ćwiczenie pierwsze to jest tak. Posłuchaj i zaznacz akcentowane sylaby.
Pobaw się tym zaznaczaniem. Zastanów się, ile w ogóle tych sylab jest. Zwróć uwagę na wymowę i melodię zdania. Warto to zrobić. Wysłuchaj, zatrzymaj, cofnij, wysłuchaj. Najpierw wysłuchaj całości, zobacz, jak to brzmi. A dopiero potem, e, e, jak wysłuchasz, to zatrzymuj i e, możesz sobie zatrzymywać i zaznaczać akcenty. E, przeczytam. Przeczytam, jak to, jak to, jak to, jak to brzmi. Czyli na razie nic nie widzisz, znaczy nie widzisz tych akcentów, tylko słuchasz. A potem zobaczysz jak gdyby klucz do ćwiczenia z zaznaczonymi akcentami, będziesz mógł sobie porównać, ale najważniejsze jest to, nie, ty, nie tyle jest to, że czy trafiłeś, ile jest tych kropek, które są duże, które są małe, ale czy potrafisz powtórzyć tę melodię? Czy potrafisz tę melodię powtórzyć? Posłuchaj. Good evening. Two. How are you? Three. Thanks a lot. Four. The door was green. Five. It's time to start. Six. See you later. Seven. What day was it? Eight. Pleased to meet you. Nine. Go quickly. Ten. Are you happy? Eleven. What time is it? Twelve. When does it start? Thirteen. Is it far from school? Is it far from school? Fourteen. Was it snowing? Fifteen. There's a problem. Sixteen. Would you like to come? Takie to właśnie melodie. Eee, poćwicz, potem eee, za chwilę, za chwilę pojawi się klucz. Ćwiczenie drugie. Teraz zobaczysz zdania i na własne wyczucie zaznacz akcentowane sylaby. A potem przeczytam, jak to, by, jak to ma wyglądać i e, jak wyglądają te, e, te wzorce, a póki co e, zatrzymaj nagranie i zaznacz akcentowane sylaby. Tymi kropkami najlepiej sobie w jakichś notatkach pozaznaczaj. Klucz. One. Excuse me. Two. Where are you from? Three. Close the door. Four. Don't worry. Five. Where were you born? Six. The shop was closed. Seven. Come tomorrow. Eight. How far is it? Nine. Just a moment. Ten. Keep quiet.
Zachęcam cię do tego, byś wracała, wracał do tej melodii zdania i próbować wciskać te wzorce takie, te akcentowane kawałki, te fragmenty, jak to jest, kiedy dwa razem są, kiedy tego, w jakieś inne konteksty, żeby ta melodia grała. Lepiej jest jakakolwiek melodia w języku angielskim, niż ma być to być płasko, czy tak maszynowo, każda, każda sylaba osobno, czy każde słowo osobno, bo to wychodzi gorzej. Powodzenia. Thank you. Good luck. That's it.
Czy wiesz, jak ważną częścią nauki angielskiego są czasowniki frazowe? Są to takie czasowniki, które w połączeniu z przyimkami oraz przysłówkami zyskują nowe znaczenia. Dzięki ich znajomości twoje wypowiedzi staną się pełniejsze i bardziej atrakcyjne. Dzięki nim łatwiej będzie ci także rozumieć wypowiedzi osób anglojęzycznych. Jeśli zainteresował cię program, który pomoże ci nauczyć się ich szybko, w prosty sposób i chcesz jako pierwszy dowiedzieć się o premierze, kliknij w link lub przycisk w opisie do tego wideo i zapisz się na listę zainteresowanych.